Witajcie, moi drodzy, ja jestem oltix i witam was bardzo serdecznie właśnie w kolejnym odcinku mojego gadania w zasadzie, ponieważ nie wiem, gdzie to przypiąć. Prawdopodobnie przypnę to do cyklu poradniczkowo, ponieważ chciałbym dzisiaj porozmawiać od takiej strony technicznej mojego kanału i może wytłumaczyć coś komuś, bo chyba niekoniecznie niektóre osoby wiedzą, do czego służy tak zwana subskrypcja w zasadzie. I chciałbym wytłumaczyć, jak ja się do tego odnoszę, więc jeżeli jesteś człowiekiem, który wie o YouTubie więcej niż na to, to w zasadzie nie musisz tego oglądać, ale jeżeli lubisz posłuchać mojego głosu, tego, co ja mam do powiedzenia, no to jak najbardziej, jak najbardziej zapraszam. A dzisiaj chciałbym porozmawiać właśnie o subskrypcjach, ponieważ wiele osób myli to z przyciskiem może lubię to i dają tego suba, ponieważ im się podobał film, ale chyba nie o to chodzi. I w tym momencie, jeżeli to oglądasz, zastanów się proszę, czy interesuje Cię mój content, naprawdę, czy interesuje Cię moje gadanie i tak dalej, ponieważ jeżeli nie, no to masz na dole przycisk tak samo jak miałeś subskrybuj, to jest chyba odsubskrybuj, czy coś takiego, czy anuluj subskrypcję, po prostu to zrób, bo subskrypcja ma mi dać niby poczucie tego, ile mam widzów, co jest brednią, brednią jest, ponieważ mam w zasadzie 65 subskrypcji, co daje na filmy mniej więcej 15 wyświetleń, to jest tak średnio, do 20 maksymalnie około. No były te mocniejsze chwile, to ze względu na polecenie i tak dalej, aczkolwiek średnia moja osób, które mnie oglądają, prawdopodobnie to jest wyświetlanie rzędu 15, więc jeżeli po prostu Cię nie interesuje mój content, to to odsubskrybuj i tyle, tak? I tyle. Kolejnym takim zagadnieniem dotyczącym właśnie samej subskrypcji jest to, że subskrypcja to nie jest waluta YouTube'owa, naprawdę. To nie jest coś, czym można się w jakimś razie cieszyć, jakby. Ponieważ dla mnie osobiście jakby tym sensem YouTube'a i tym, co mnie cieszy właśnie w samym YouTubie, jest to, że mam informację, ile osób obejrzało, ile razy film został wyświetlony, a nie ile mam subskrypcji, bo to się nijak odnosi do tego, ilu mam tak naprawdę widzów. Nie każdy ma konto, nie każdy ma konto na YouTubie, ponieważ nie jest to portal, który wymaga konta, tak jak na przykład Facebook, Twitter, gdzie żeby korzystać po prostu z portalu, należy mieć konto. Tutaj nie musisz mieć tego. Nie musisz mieć konta, więc jeżeli nie masz konta, a mnie oglądasz, to koniecznie zasubskrybuj, znaczy stwórz kanał, tak? Ponieważ kanał daje bardzo dużo możliwości, możesz innych ludzi też tym samym jakby obserwować, subskrybować i tym samym dostawać informacje o nowych filmach. I o to chodzi. To nie jest jakaś waluta, że będzie sub za sub, Fajny film, sub za sub. To jest bez sensu, naprawdę. Ja na coś takiego się nie piszę, ponieważ to nie ma sensu, tak? Bo to jest głupie. I po co mi ta subskrypcja, naprawdę? Ja chcę cieszyć ludzi, a nie mieć konto pełne botów, bo to chyba jest mega, mega głupie i tyle. A jeżeli chodzi o to, że ludzie się dowartościowują subami, nie wiem dlaczego. Dla mnie to jest przykre, że na przykład wolałbym mieć taki wynik jak teraz i mieć go cały czas, niżeli miałbym mieć wynik rzędu 2000 subskrypcji i 100 wyświetlanych filmów. Wolałbym mieć 50 subskrypcji i 100 obejrzeń jakby na film. To by było coś fajnego, a nie coś na zasadzie o, dużo subskrypcji i tak dalej, bo ktoś przyszedł na chwilę i tak dalej. Jeżeli po prostu nie podoba Ci się content, no to możesz zawsze z niego wyjść, tak? Nie ma sensu po prostu zostawiać tego martwego suba. Może są ludzie, których to rajcuje. Nie mi to oceniać w zasadzie, ale mnie w żadnym razie to nie rajcuje i tyle. I tyle w zasadzie, po prostu. Nie będzie montowania, nie będzie cięć, nie będzie niczego, po prostu będzie muzyczka grała, mój głosik, głosik. Poza tym jestem właśnie, wróciłem z targów z Poznania i było fajnie, naprawdę. Polecam targi informatyczne, jeżeli chodzi o właśnie o grupę informatyczną IT. Dzisiaj były ITM w Poznaniu, więc cóż. Chyba tyle, co chciałem powiedzieć. Subskrypcja to nie waluta, za którą się wymieniamy. Subskrypcja to nie jest żadne osiągnięcie, że tyle osiągniemy w zasadzie. Znaczy, niby są ludzie bardziej sentymentalni, mniej, że coś osiągnąć rzędu miliona to jest coś, a coś osiągnąć rzędu 100 to jest... Każdy ma swoje priorytety, tak? Dla mnie ważne są wyświetlenia, aktywność moich widzów i osób, które po prostu chcą ze mną pogadać, bo to jest fajne. No. Monologi są smutne czasami, ale jak siedzisz przed tą kamerą i patrzysz się na samego siebie. A poza tym muszę sam siebie pochwalić, ponieważ oglądam kilku vlogerów, youtuberów. Jak właśnie prowadzą vlogi, to się nie patrzą na obiektyw. Może kwestia tego, że mam ekran z tyłu i nie mogę go obrócić, ale mimo to fajny nawyk sobie wyrobiłem, że się patrzę centralnie na ciebie. Tak, na ciebie. A, patrzę się na ciebie. Dobra. Więc jeżeli cię nie interesuje mój kanał, odsubskrybuj. A jeżeli nie masz konta, to po prostu załóż sobie to konto, bo to jest fajna opcja. I tyle. Mam nadzieję, że was nie znudziłem tym filmem i I was nie znudziłem tym filmem, ponieważ to jest rzecz oczywista dla wielu, a dla niektórych po prostu niektórzy sobie nie zdają z tego sprawy i po prostu poczułem się do tego, żeby to powiedzieć, bo takie coś występuje u mnie na kanale. Pewnie na wielu też to występuje, ale ja z tym się nie zgadzam. Nie zgadzam się z tym, że subskrypcja to osiągnięcie. Dla mnie osiągnięciem to jest aktywny widz. To jest mega osiągnięcie i mega respektu nabieram względem siebie i tyle. Dobra, ja lecę, trzymajcie się ludzie ciepło i do kolejnego poradniczkowego vloga czy coś. Zobaczymy jeszcze. Dobra, siemaneczko.